Twoim blokiem? W kwiaciarni u pani Kazi? Przy trasie. Następnym razem. A, na górce? No to jazda! Jak wygodna dostawa, to Allegro Delivery i 45 tysięcy automatów i punktów odbioru w sieci partnerskiej. Jak tak, to Allegro.
Z czym ci wziąć super combo?
Przecież, że z jalapeno i McNuggets.
No przecież, bo w Supercombo masz dwa burgery albo burgera i McNuggets plus frytki i napój za 19 zł.
Tak mnie znają. A ketchup gdzie?
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można. W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Super ceny Aldi. O, od soboty kurtka pikowana tylko 59,99 za sztukę i dżeginsy tylko 34,99 za parę. No i sweter tylko 19,99 za sztukę. Takie ceny to ja lubię.
Jak szukasz pomysłu, to sprawdzasz Allegro Smart i pyk, masz więcej korzyści, w tym smart bonusy. I pyk, zniżka na bilety do Multikina. Jak zgarniasz zniżkę, to idziecie na film, a jak zobaczycie film, to zgłodniejecie. Sprawdzasz Allegro Smart i pyk, darmowe dostawy z Wolt Plus. A jak głód wiedzy, to pyk, zniżka na subskrypcję Onet Premium. Sprawdzaj smart bonusy, ciesz się super zniżkami i oszczędzaj. Jak Allegro Smart, to więcej korzyści.
Zmieniamy się dla Was. Nowi prowadzący.
To my! Halo, halo. Lecimy, Ala, co? Czas start!
Lubię przyjeżdżać do wujka Wolnego, bo on jest szeryfem.
A ci, których uwielbiacie, w nowej odsłonie. Jeszcze więcej tematów ważnych.
Z naskórka możemy DNA dokładnie sprawdzić.
I wtedy sprawdzamy przeróżne choroby.
Tak.
I mnóstwo ciekawych.
Jak ty się czujesz, nosząc 6 kg z przodu?
Tęskniliśmy za wami. Halo tu Polsat. Od piątku do niedzieli, od 8.
W Polsacie.
Jest przed tobą parę pytań, do wygrania jest milion. No minę masz taką, jakbyś